Powiem, że z Krucjatą spotkaliśmy się właśnie we wspólnocie na rekolekcjach. Dowiedzieliśmy się o dziele Krucjaty stworzonej przez księdza Franciszka Blachnickiego i to właśnie on, założyciel, jakby poprzez to dzieło dotarł do nas przez osoby, które dawały świadectwo o krucjacie. Potrafiliśmy, odnaleźliśmy się w tym i była taka tęsknota, kiedy kończył się okres kandydacki, była tęsknota za tym, żeby jednak y, trwać. I w dwa tysiące dziesiątym roku właśnie w Chodyszewie na rekolekcjach Oazy Rodzin podpisałam właśnie krucjatę już członkowską. Stało się to tak, ponieważ było to zaproszenie Pana Jezusa, nie inaczej. Oczywiście dojrzałam do tego, ale to Pan Jezus właśnie przez Słowo Boże przeczytane w kaplicy podczas modlitwy, kiedy przygotowywałam się do Dnia Wspólnoty i miałam już swoją deklarację czystą w ręku, Pan Jezus przyszedł ze Słowem Bożym i powiedział, czy kochasz mnie bardziej aniżeli ci. Rozpłakałam się i zrozumiałam, że, że tak, że chcę to zrobić z miłości dla Jezusa i dla drugiego człowieka, bo przecież y, wspólnota, którą tworzymy, jest wspólnota dla ludzi, dla nas, ale także dla tych, do których Pan Jezus nas posyła.
Jest to nie tylko ruch abstynencki, bo powiedzmy nie chodzi tylko o to, żebyśmy my nie pili, ale też chodzi o to, żebyśmy my dali z siebie ofiarę niepicia innym. My pochodzimy z rodzin takich, można powiedzieć, dysfunkcyjnych, w których alkohol
Był na porządku dziennym.
dokładnie był nadużywany. Także w intencji innych my podjęliśmy te dzieło, <clears throat> które niejako Pan Jezus sam nam jakby przedstawił i które doprowadziło do tego, że na dzień dzisiejszy jesteśmy ludźmi, można powiedzieć, wolnymi od nie tylko alkoholu, ale od różnych nałogów, które miały miejsce też w naszym życiu, bo ja na przykład byłem też uzależniony od nikotyny bardzo, także podpisując krucjatę jeszcze jakby w tym nałogu trwałem, tym nikotynowym, ale to jest dzieło, które myślę jest dziełem Bożym i maryjnym, które wyzwala człowieka z wszelkich nałogów i powiedzmy naprawdę warto poczuć wolność, czy, czyli powiedzmy wolność wiąże się z Brakiem lęku, bo lęk jest powodem do różnych nałogów i dziękuję Bogu za to, że wyzwolił mnie od lęku.